Siema. Jestem Hulk Hawajski i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już trzeci, więc postanowiłem, że będzie to inny odcinek niż C S G O. Jest to RIME. RIME to taka gierka, którą nie potrafię opisać, ale myślę, że będzie całkiem fajna. Dobra, więc zróbmy pierwszy objective. O, tym się chodzi? Dobra. Zasadniczo to jeszcze nie wiem, czym się chodzi w tej grze. Dobra, to płyniemy do tego miejsca. Zobaczymy, co się dalej stanie. Ło. Jeśli film się wam spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jak się wam spodoba, to zostawcie, a jak nie, to nie. Jeśli spodoba wam się ta gierka, to możecie również zostawić komentarz informujący o tym, że wam się ta gierka podoba, a jak nie, piszcie, że nie. Zagramy coś innego. Z tego co wiem, to ta gierka ma zarąbisty klimat. Ja pierdzielę. Rzym. Trochę się pogubiłem, nie wiem co robić. Kurczę. Tam coś jest. Dobra, pójdźmy tam. O, szlak. To się nie da doskoczyć? Jak to? Dobra, nisko. Wchodzimy. No, normalnie parkour. Co jest z tym padem nie tak? Czemu on wibruje? Za każdym razem, gdy skoczę. <laughs> Teraz się okaże, że źle, że źle to, że to poszedłem. Będzie przypał.
O. To jak tam na górę wejść? Bo ten kryształ, co tam jest. Skok. Skok. Prawie. Hop. Kurde. Tam się chyba po prostu nie da wejść. Bo się po prostu tam nie da doskoczyć, tak mi się wydaje. A może tutaj się da wejść? Nie. Mhm. No to trochę słabo. Kurde, tyle drogi. O, frak. I bunny hop. Au. Kostki połamane, ale i tak można biegać. Oczywiście, że tak. Oczywiście. Ja pierdzielę, co mam robić? Fikołek pod górkę, tak o. O, jest lis. Albo jakiś zwierzak. Ale przypomnę to lisa. Y. Ło. Koalo lis. Skok. Wiązka światła. Dobra, gonimy to. Ło. Też krzyknijmy. Ło. Zniknęła. Uu. Nic tu nie ma? Bo tam widzę jakiś beacon z Minecrafta, to tam pójdźmy.
Chyba kolejny lis. O! Świnia. Jen. Kiedyś w to grałem i pamiętam, że to chyba było dość ciężkie. Chyba. Tu można sprintować? O. To nie teraz uciekam. Nie da się tu nic wziąć stąd? O! Widziałem. Y. X. X, nie Y. X. Dobra. Weźmy mango i... O kurde. Świnie mnie gonią. Ja pierdzielę. Tak o. Dobra. Dajmy to mango. Temu świniakowi, wiesz co to tam jest. Dobra. Haha, nisko. Dobra, idziemy. Polisokryształ. A, dobra, nisko. Hop. Hop, hop, hop. Kurde, goni mnie. My szukamy kolejnej wiązki laserowej. No tam jest jakoś. Wejdziemy tam. Bunny hopem. Tam się jakoś da dostać w ogóle? Co my tu mamy? To jest lis... Czy to jest lisokryształ? Nie, to nie jest lisokryształ. Au. Ale żyje, żyje. To się liczy. Tam jakiś, tam jakiś kapturek. Z tego co pamiętam, to chyba było jakieś takie rzeczy do skolekcjonowania. Ło, pływanie. B. Co, co pod B jest? O, można nurkować. Pod... Uuu! No to fajne. A jak wypłynąć? A, dobra, spoko. Teraz, o, nice. Dobra. Great. No jest lisokryształ, tak jak myślałem. Krzyk. Teraz. Idziemy po tego kapturka, bo to mnie ciekawi, co to było. To się da dostać jakoś?
Dobra. Zobaczmy dno. To może jakiś tego. Um, wejście będzie. Wejście, no. Chyba nie ma. Chyba kurczę nie ma. Dobra, może, może później zobaczymy, jak, wej- jak zrobić ten pelerynkę, czy co to tam jest. Czy mi się wydaje, czy to już zniknęło? Już zniknęło! Tam mamy kolejną jakąś lisowiązkę. Dobra. A, no tam chyba na razie nie, nie można iść. O, mewa. Guziec. Dobra, mamy tutaj kolejny kryształ. O, dwa. Jeszcze jednego brakuje. Gdzieś jest jakiś beacon? No kurde, nie widzę żadnego. O, jest beacon. Jednak widzę. Dobra, chodźmy po beacon. Czy to się da sprintować w tej grze? Chyba nie. Się skakać. Tym się krzyczy. Tym się turla. Tym się skacze, a tym się używa. To jest pytanie, jak się dostać na tą wieżę. W lianach. Dobra. Płyniemy. Mi się wydaje, że tutaj chyba... A nie, dobrze. Chyba jakieś schody są, czy coś w tym rodzaju. Bo myślę, że tymi słupkami raczej byśmy nie skoczyli. X D. O. Bariera? Nie, nie bariera. Aha, dobra. Meduzy. To wiele wyjaśnia. Opłyńmy tą wieżę dookoła, zobaczmy, czy jest jakieś wejście. Więcej meduz. Po prostu świetnie. Ewentualnie jeszcze pod nimi można by było przepłynąć.
Halo, co jest? Możesz kij w mrowisko. Dobra, może od drugiej strony? Też były meduzy. No nie, no kurde. Tu nie ma meduz. Gdzie są niby meduzy? No ja pierniczę. Jak ja mam tam wejść? No, żeż kij w mrowisko. Tylko tam jest ten beacon. Aha! To wiele wyjaśnia. Tylko teraz pytanie, jak się dostać wyżej. Ja pierdzielę. To się wytnie albo nie. Jest pytanie, jak się tam dostać. Może najpierw tutaj się trzeba dostać. A może nie. Skok. Uuu. Fajne. Hop. Aj. Kurczę. Hmm. Uuu, tu coś jest. Ale wydaje mi się, że chyba tam nie wskoczę. Dobra, może tędy. Hop. Skok. Bezdenna otchłań.
Ja pierdzielę. B. Co pod... A! Że tak! Dobrze, to wiele wyjaśnia. Ło. Teraz do góry. O, frak. B. Halo. Ło. Skok. Teraz jak tam wejść na górę? X-em, Y-em? Yy. O! Przytrzymać lekko. Dobra. Skok! Skok, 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 skok. Dobra. Lisokryształ. O, kapturek. Skok. Skok, skok. A, teraz se odejdzie, tak naprawdę patrzcie na to. Bum. O, dobra, nieważne. Dobra. Jest lisokryształ. No nareszcie. Już myślałem, że już go nie zdobędę. Skok. Ło. Dobra. Szybkie zejście, co z tego, że nogi połamane. Skok. Nie. Skok. Skok. Dobra, teraz tylko trzeba tam pójść. Skok, skok. O, frak. Myślałem, że się chwyta. Speedrunner. Skok. Skok. Dobra. Normalnie tak o. O. Może kiedyś przestanę tam wpadać. Skok. Skok, skok. Skok, skok. Przewrót, przewrót, skok. Teraz idziemy do tej wiązki światła. Ale to fajnie wygląda.
Mała lisa figurki tworzą dużego, dużą figurkę lisa. O, a duża figurka lisa stworzyła lisa. Tylko że już się przestał świecić. Ło kurcze. Dobra. Tak czy jak na ten odcinek byłoby już to tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się do następnego. Sie, cześć!